Cześć, siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Sąsiedzi z Szpakowa. W odcinku już 48, jak się nie mylę. I w dzisiejszym odcinku, widzowie, jak sami widzicie, kręcimy pierwszy paszowóz i dostałem maszynę na testy, która jest za mną. Tą maszyną na testy jest mulcher na myslo, którym będziemy dzisiaj mulczerować ściernisko po kukurydzy na ziarno, bo mamy już październik, trochę pieniędzy przybyło i ubyło. Mamy 5000, niecałe 6000, z tego powodu, że przelał mi sąsiad pieniądze za kiszonkę, było to 24 tysiące. Z tego sprzedałem mleko za 11 tysięcy, za 12 900 sprzedałem mleko i kupiłem krowy za w sumie za 30 tysięcy jakoś. Kupiłem 20 krów i co? To się stało i zostało mi 5000. Na pewno więcej niż po zakupie Maseja, którego dzisiaj będziemy testowali w mulczerze. Łe, do tyłu. Opa, pyk. Chudę można wyłączyć. I widzowie, mamy takie, że będziemy chyba dawać belkę siana, belkę siana, belkę siana, belkę kiszonki i resztę dopełnimy belką siana. Tak mi wychodzi chyba, bo siana mam dużo, to belka kiszonki i reszta siana bym chciał robić, ale jak to będzie, co to będzie, to nie wiem. Ale co, podnosimy, bo tego. Podnosimy, bo jak to się nazywa? Słomy nie daję, bo tak szczerze nie ma po co dawać tej słomy, jak mamy jej mało. Teraz trzeba tą belkę wyciągnąć, bo żebym ją puścił. Łe, tu. Cofniesz? Łe. Cofamy. Kręcę widzowie tylko jednego paszowoza. Nie ma co więcej się w to bawić. Wyszło? Wyszedł TMR. Czyli tak jak mówię, będziemy robić wsteczny. Pozwólcie, że sobie pojeżdżę na chudach trochę. Ale to żeby widzieć co i jak. Opa, pyk i sypiemy TMR-a krówką. Ursus się będzie teraz widzę wydarł. Temu będę na chwilę poza kabiną. Z zewnątrz się patrzył. Żebyście mnie też nawet trochę słyszeli, a nie tylko Ursusa.
O, papyk. I teraz podjedziemy. Opa, to tyle. Albo mamy drugą minutę, to jeszcze jednego paszowoza zrobimy. Bo mam belki odsłonięte, to można się pobawić. A też pierwszy paszowóz to jest to, to można się trochę pobawić w to. Opa, pyk. Do tyłu. I jest coś, widzowie, innego, bo jak chodzi o kręcenie paszowozów, to nie było zbyt, bo sąsiad nie ma paszowozu, ma paszowóz już teraz, bo żeśmy kupili, a tak to sąsiad nie miał paszowozu, ja też nie miałem, to nie było kiedy pokręcić tego TMR-a. Opa, pyk. Ciekawe. Halu, halu, sąsiad, jesteś na CB? Sąsiada chyba, widzowie, nie ma, tak teraz patrzę. Ciekawe. Byliśmy dogadani, że jedzie do mnie, tam pokosić. Pokosić i tego. Skosi u mnie i pojedzie do siebie. I co, widzowie? Początek odcinka to też powiem, że jest na sprzedaż 30 moja. Za 20 tysięcy, ja oferuję 20 tysięcy. Dajecie cenę taką, jak wy chcecie. Temu zachęcam do zakupu, bo nie wiem, powiedziałem wczoraj o poprzednim odcinku i mówię też w dzisiejszym odcinku, że zapraszam serdecznie do zakupu 30. Cena, tak jak mówię, około 20 tysięcy, do góry, do dołu, jak tam chcecie. Zostawcie także komentarz, łapeczkę w górę wraz z subskrypcją, dzwoneczkiem, kto jeszcze nie ma. Zapraszam także do chłopaków na Discorda, na TikToka i co? Kto dotrwał do tej czwartej minuty, niech zostawi hashtag TMR, to przypnę wam serduszko. Co? Odpinamy widły do tyłu. Pyk i tego. MFM stanę tutaj. Niech stoi. I wysypiemy TMR-a. I będziemy lecieć na pole do sąsiada. Opa, pyk. Opa, i sypiemy krówką TMR-a. Jak chodzi, widzowie, o kukurydzę na ziarno, to dogadaliśmy się, że sąsiad powiedział, że jej nie kupuje, bo niby mu się nie opłaca. Ten powiedział, że nie bierze, a tak szczerze mówiąc, mi to na jedno wychodzi. Czy sąsiad by to wziął, czy sąsiad by tego nie wziął, temu przechowiemy sobie to, bo mamy gdzie to na przyczepie lub na czymś zostawimy i będzie gites majonez. Potestowałem sobie w poprzednim odcinku sąsiada.
Na który serdecznie zapraszam na kukurydza jak w Pakistanie. Potestowałem Samaseja w odwozie, powoziłem trochę kiszonki, trochę na dwa koła pojeździłem, prawie przy nim ośkę urwałem, ale to widzowie nic, tego nie słyszeliście. Masej działa i co? Lecimy. Mulczerek 3-metrowy, 3, 2,5 albo 3 metry, teraz nie powiem. Taki piękny od Namyslo na testy. I jak wiecie, mamy 5000, mało pieniędzy, bo mało, ale może z tego coś tego, jak to się mówi, może z tych pieniędzy coś nam się uda kupić, ale czy za dużo, czy mało, to nie wiem. Opa, opa, sąsiad jest. Ja odpalam maszynę i zobaczę, jak to pójdzie. Opa, cofniemy trochę. Widzę, że muszę widzowie trochę ściszyć dźwięki, bo się drze niezmiernie. Niezmiernie się drze forszaj sąsiada. Opa, powinno być lepiej, moim zdaniem, ale to o ile lepiej, to nie wiem. Trochę tu sobie też podgłośnię na słuchawkach. I będziemy jechać. Opór załączę, niech coś świeci. Opuszczamy. Pójdzie to? Opa. Pójdzie. To trzeba cofnąć teraz. Łe, sąsiada bym cofnął. Opa, pyk. I mulczerujemy, widzowie. Coś innego.
Ty sąsiad, to ja mam tu na ziemię sypać?
Łe. A, ty masz szura, to czekaj. Lecę pociągnik.
No, mam rurę rozłożoną, nie widzisz?
Nie widzę. To widzowie, lecimy szybko pociągnik, żebym się zagapił.
Nie. Gdzie jest odwóz? W Pakistanie to już by trzy stały pod rurą.
A odwóz to nie takie. <laughs> Co widzowie, lecimy. Łe. Łe, hamuj. Weźmiemy 30, widzowie. Na przepale jeszcze przepalimy ją zanim moja. Tą 30, tak jak mówię, na sprzedaż. Do jednego z was, widzowie. Opa, jadymy szybko. Z trójki od razu. Opa. 8 minut, widzowie, odcinka już mamy i roboty tyle, że nie nadążam sam już. Opa, pyk. Zapinamy kabelki i rura. Opa. Pakistańczycy chcieli zabrać mi 30, a ja powiedziałem nie, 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 nie tak prędko, bo chcieli sobie ją wziąć do Pakistanu, bo kabina taka jaka w Pakistanie tam z tych dywanów jest podobna, to mówię idealna, by tam im pasowała. Ja mówię nie, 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 ali pomagali je, nie weźmie mojej 30, bo to idzie dla moich widzów kochanych, bo jakby nie wy, to by nie było odcinków tutaj. <laughs> W dwóch słowach. Ale co, pędzimy z welgerką. Na welgerkę sypię, bo to też tyle tego będzie, co będzie. I na przyczepie na razie zostawię kukurydzę. Sprzeda się rzepak, to się wsypie tego. Sprzeda się rzepak, to się wsypie kukurydzę na dmuchawę.
O, papyk.
No ja już sąsiad myślałem, że ty taczką jedziesz chyba.
Nie, nie taczką.
Trzeba szóstkę w tym ciapku tam rzucić, a nie.
Chyba największy bieg mam.
I siódemkę od razu.
Tak, chciałbyś od razu, sąsiad. Takich biegów to tu nie ma ten ciągnik bogaty. Ile tego ciekawe będzie?
Tego sprzedać chcesz, taki dobry sprzęt.
No, bo sąsiad, trzeba się rozwijać. Opa, cofiemy.
Ja wiem, że się trzeba, ale... No na mojego Władka też już za niedługo czas.
No, to... Mi mówisz, a sam chcesz Władka sprzedawać. Opa, stanę na drodze, bo i tak tam nikt nie jeździ, bo nie stoi. Opa, i co? Zasiadamy do Maseja. Załączamy wałek. Kręci się. Koguta zapalamy, zapalamy to jest i możemy ruszać, widzowie, z tym mulczerowaniem. Coś innego, bo tak szczerze myślałem, żeby w ogóle nie robić mulczerowania, jechać na przykład z kultywatorem, ale tak szczerze, mulczerowania jeszcze nie było, coś nowego, żeby było, to postanowiłem, że pomulczerujemy sobie. Mulczeruję to pole i pole po kukurydzy na kiszonkę. Czyli w sumie dwa pola mam do mulczerowania. Tylko to drugie wymulczeruję poza odcinkiem, bo nie ma co. Nie ma co, widzowie, robić dwóch odcinków podobnych z mulczerowania. No, tu idzie dobrze. Nawet tu jest taka opcja w tej machinie, że można ją przesuwać. Bo nie wiemy, gdzie to było. O, tu jest. Na hydraulice mogę wypuścić tego w tą stronę, w tą stronę, jak tam chcę. I mi idzie. Ja sobie go tak ustawię, pyk, do góry i w tą stronę. Tak, żeby z kołem równo szedł.
Ty, ale sąsiad, ja mam nadzieję, że tu po sąsiedzku do mnie zajedziesz z tym sprzętem, jak dostał na testy.
O. A zajadę. Zajadę, zajadę.
O mi albo pożyczysz mi chociaż.
Nie, bo przyjadę, żeby MF-em coś porobić więcej.
Jo, bo wtedy się szybciej rozleci, no. Dobry pomysł.
Ty się rozleci. A nie, to jednak chcę wejść do tego Forszaja. Niech wypluje wreszcie tą uszczelkę pod głowicą.
Nie, on tam nic nie wypluje. To jest taka solidna maszyna.
Łe. Łe. Tak
Tam napęd dołożę, to zobaczysz. Zaora tę twoją gospodarkę.
No. Ta, zaora. Zaorać to sąsiad wiesz co możesz. Miedzę. Swoją.
No, jak będę pola dokupywał, to masz rację.
No. I co, widzowie? Mulczerujemy. Robotka mówiąc fajnie idzie. Myślałem, że gorzej to pójdzie, ale idzie fajnie. Fajne to jest, widzowie, w tym mulczerze, że ma tą hydrauliczny przesuw, tak to się nazywa? Nie wiem, jak lepiej wiecie, może lepiej. Jak się mylę, to możecie mi poprawić w komentarzach.
Sąsiad, ale ja nie chcę ci podważać twojego zdania, ale kup czapkę pieniędzy na takiego trzeba.
Co?
To jest prawda. Tej Namyslo polskiej firmy, chociaż polska firma, ale to tego to za takie 30 tysięcy może kupisz.
Też mi się wydaje coś takiego chyba.
No. Jak ja sam ten, co ja mam w realu, to on kosztuje z 25. No ja też złej firmy w realu nie mam. Opa, pyk, biegi w dół. Sorry widzowie za to, że tak dzisiaj będę sporo używał tych chudów i tej kamery drugoosobowej, ale żeby lepiej widzieć co i jak, to wolę se włączyć, patrzeć. Papyk.
A ten sąsiad obornik, to ty kiedy się za niego będziesz brał?
Ja teraz będę po tej kukurydzy tu sypał. Tu obornik i po kiszonkowej.
A ty po zboża nie dawałeś nic?
Pod zboża nic. Pod zboża nie szedł z tego powodu, że miałem specjalnie go ustawione pod... Jako on idzie teraz pod zboże. Pod jęczmień. Jak o to chodzi. Bo pod pszenicę ani pod rzepak nie dawałem i to idzie po kukurydzy i pod jakby pod jęczmień. W takim desengu sąsiad.
No ja tu tam broki mam już.
O, broki?
Na kukurydzę to nie starczy raczej.
Hehe.
Ale gnojówkę też zaraz trochę mam, tylko beczki nie mam. Będę musiał chyba gdzieś, nie wiem.
Nie, ja też beczki nie mam. Ale ja mam...
Od Kamilka pożyczę, to mi pożyczy pewnie.
No, a ten Kamil to jest jakiś chyba dobry kolega, widzę.
No to jest ten, co New Hollanda niego miał.
No.
I te koromysło całe. Tego Forszaja. Ładowania. Bo oni to tam używają albo do oborników, do właśnie wapna.
On ci...
Tam używają nieraz do tego.
No bo on... Nie, bo oni, co wiem, to oni chyba jeszcze mają firmę tą transportową. Taką ziemię ładują i to.
No, oni tam jak właśnie ziemię jakieś tam zasypują rowy, coś. To biorą zawsze tego. No fajnie mają to wyremontowane, fajnie to chodzi to.
No to co? Pierwszej młodości też to nie jest, mówiąc.
No ale wyremontowane, ładnie wszystko tam.
To też, to prawda.
Na glans chodzi. No sąsiad już 4 tony masz.
To fajnie. To się mówiąc cieszę, mówiąc, bo szczerze nawet nie obstawiałem, że tyle tego będzie.
Nie no, pintkę już nawet byś miał, bo ja mam 2,5 zbiornik. A tu już jeden pełny był, teraz zaraz drugi będzie.
Opa. Przesuniemy się widzowie tak do boku, żeby widzieć ładnie, jak jedziemy. Ten tłumik w tym Masseju tak nie jestem nauczony do ciągnika, nie wiem jak co sąsiad na ten temat powiesz, jak ciągniki mają w masce, ja lubię jak ciągniki mają z boku maski, nie w masce, jakby miały koło tego, koło maski, koło kabiny, to ciągnik jest wtedy wygodniejszy.
No wiadomo. No wiadomo, że wtedy lepsza widoczność, no ale...
Lepsza widoczność, a tak to w tych starszych.
No ja w tej twarzy też mam w masce normalnie.
No. I w Forszaju chyba też.
No ale mogę sobie ewentualnie przerobić go. Bo tam daję tylko po prostu na tym, na przelot i...
No, to tak.
I ty bokiem tam już przeprowadzasz bokiem i koło kabiny, ale to szczerze jest wygodniejsze.
Bo są wydechy specjalne. I przy kabinie tak mogę. No tylko niestety nie mogę po tego, po prawej, tylko ja mogę po lewej.
A.
Tak trochę dziwnie, ale... Tak zakonstruowali to sprzed tę maszynę.
No. I widzowie, patrzę się 15 minut odcinka i mi trochę tego idzie. To szybko, fajnie idzie ta robota tym mulcherem. Nie wiem, sąsiad siernia na pewno będzie fajnie rozdrobiona pod orkę. Lub pod jakieś kultywację lub pod coś.
No ta, no po torkę, czy tam nawet talerzówką, czy coś.
No. A nawet tak dajesz fajny pomysł teraz. Walnąć tu obornik i potem jechać talerzówką. Nie orać, tylko talerzówką talerzować. Ale
A ty sąsiad talerzówkę masz, że ty chcesz talerzówką to robić?
ja nie mam.
No właśnie. Sąsiad może ci moją pożycza, bo ja za niedługo chyba będę kupował.
Ale sąsiad. O.
Przez zimę chyba coś tam zakupię.
O, przydałoby się rozwijać tak w twoim przypadku i w moim te gospodarstwa.
No to na razie jak coś sobie będziesz mógł pożyczać.
No.
Bo to już też trochę większa będzie. No nie wiem, czy ten twój masejek da radę, ale...
Ja powinien chyba dać, tak szczerze myślę.
Chyba da radę tam jakoś. Ty nie masz tam górek jakiś, to... Da radę.
No, ja mam większość prostych pól, jak tak myślę teraz.
No. To da radę sobie spokojnie.
A teraz tak jeżdżę i myślę, jak ustawię sobie tu koło koła od razu mulchera, tak patrzę i tak będę jeździł. Raz przy razie to bierze. Bo była opcja, tylko że bałbym się, że MF mi tego nie podniósł. Ten na takim ramieniu, wiesz chyba sąsiad o co chodzi. Taki wysuwany. Nie wysuwany, tylko na takim ramieniu długim.
Nie wiem. A, chyba no.
No, to taki jeszcze była opcja na testy, ale pomyślałem, że mi MF tego może nie zrobić, bo to dłuższe jest i trochę cięższe wtedy. Bo to dodatkowe jest to ramię i to jest cięższe wtedy, temu postanowiłem, że biorę tego, bo nie ma co, że później będę musiał z łyżką jeździć lub z krokodylem z przodu, żeby udźwignąć to. I fajne, bo opcja ma tego, że jakbym miał tu z przodu z wałkiem, że mogę go do przodu zapiąć.
No ale sąsiad, ty w Maseju to chyba wcale nie możesz mieć.
No, wcale nie mogę. Ale mówię, że jakbym miał ciągnik z wałkiem.
No ja w Forshaju też nie zamontuję, bo nie wiem jak.
Do Maseja mógłbym pomyśleć, bo do Maseja na upartego bym mógł założyć.
No to że trzeba czegoś innego i byś przerobił.
No, jako tego. To są te uniwersalne.
No ja wiem, wiem.
To jedynie takiego szukać i zamontować. Ale to wtedy te brzydzi tego ciągnika.
Nie, to do tego by nie pasowało, bo on by taki masywny się z przodu zrobił.
Łe, kurwa, sąsiad, żeś we mnie zahaczył chyba.
Mi header nie hacz mojego headera.
Ty we mnie zahaczyłeś.
Nie, nieprawda.
Opa. Ty, testowałem paszowóz.
Mój header został.
Kręciłem sobie TMR-a. Nie wiem, czy widziałeś. To żeś już chyba wyjechał.
Ja też będę musiał ukręcić coś tam, potestować te dawki.
Potestowałem, fajnie tu idzie.
A za krowy chcę to jeść, czy nie?
Właśnie, że jak się rzuciło jak głupie do koryta.
No bo ty głodzisz się akurat, się nie dziwię.
Ty głodzisz.
Ja tam nie głodzę. Możesz iść zobaczyć, w korytach pełno.
U mnie też.
Bo teraz nakarmiłeś, to jak pełno.
U mnie zawsze sąsiad było pełno. Opadł poprzedniaka, strzelimy widzowie. Tak ładnie. Łe, tej kukurydzy będziesz miał 2 razy więcej, jak nie 3 razy więcej ode mnie. Teraz tak myślę.
No ja tam się na fajny plon spodziewam, to tam trochę jest tego towaru.
No, tam masz.
A weź to zaoraj jeszcze. To będzie dopiero.
Ja nie wiem, ja na razie z pieniędzmi bida, trochę tak mówiąc. Bo pozakupywałem nowe nabytki, to z 80 tysięcy zostało mi 5. Tak szczerze mówiąc.
No 80, ja ci jeszcze 20.
Temu... No, ale mówię, że po wszystkich, że ja miałem 80 tysięcy i po wszystkich wydatkach, po zarobkach tego zostało mi 5 tysięcy.
No ale coś krowy dokupię.
Ale z tego 20 krów kupiłem. Temu mam już 40 krów mlecznych i 21 cielaków takich, które za sezon będą miały cielaki. Będą mogły już mleko dawać. Tak? Za sezon czy za dwa?
Ja mam chyba tam 30 albo 35.
No, jakoś tak. No to ja już mam w sumie 60 sztuk bydła, tak mówiąc. To jeszcze tak, nie wiem, planuję może jakąś taką słupy, jak wiesz, jakie są te słupy elektryczne, co używają.
No.
Takie słupy i wiatkę jakąś taką postawić typowo na 20 sztuk.
Co ty jeszcze tam znowu będziesz? Gdzie ty postawisz?
Za oborą z tyłu na łące. Ja tą łąkę mogę całą wykorzystać. Tam w dół się mogę cały czas rozwijać.
No zobaczymy. Komornik się dopadnie sąsiad. Już tylko budową, budową.
Tak. Ty, ale trzeba się rozwijać. Ty się rozwijasz w hektary, ja się rozwijam w bydło. Typowo.
Jo, a ty za każdym razem mówisz, że mnie w hektarach dogonisz.
Bo cię może kiedyś dogonię, ale to kiedyś.
Oj, nie dasz rady, sąsiad, mówisz.
No czemu? Moim zdaniem się uda dogonić ciebie. Tylko będziesz musiał mi dać chwilę czasu.
No to ja ci nie dam.
A to cię wtedy nie dogonię.
Mnie nie dogonisz.
No. Ale co widzowie, ja będę kończył ten odcinek. Temu mamy 21 minut, temu widzowie, kto dotrwał do końca odcinka, zostawia łapeczkę w górę, ten kto jeszcze nie zostawił, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, ten kto nie ma. I zostawiajcie komentarz, hashtag sąsiad, jaki hashtag dajemy?
Nie wiem, kukurydza.
No, hashtag kukurydza, to przypnę wam serduszko, a sąsiad skomentuje. <laughs> I co, zapraszam do sąsiada na kolejny, poprzedni odcinek, do chłopaków, na Discorda, na TikToka. I co, ja wam widzowie dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku, na razie, cześć!